Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku, chyba już trzecim z cyklu Zabawki dla dużych chłopców. I teraz pokrótce, w dwóch zdaniach opowiedz Łysy, o co chodzi. To nie jest seria targetowana w ludzi, którzy już mają przygodę z mechaniką, skill level, ekspert, warsztat i tak dalej. Raczej dla tych wszystkich drobnych majsterkowiczów, co chcieliby zacząć samemu coś naprawiać i staram się pokazywać według mnie narzędzia, które powinny być przydatne. Niekoniecznie zwracajmy uwagę na firmę, chodzi raczej bardziej też o rozwiązania, dlatego że zaraz ktoś mi powie, że audycja zawiera lokowanie. Tak jest, King Tony'ego, Grafita, Neo Tools, Sony, B M W i Puma. Tak więc zaczynajmy to, co moim zdaniem jest niezbędnikiem i o tym jeszcze nie mówiliśmy, czyli zacznijmy od kluczy płaskich, płaskich ze skoliozą. Zresztą przejdźmy do stołu, zobaczcie, jak wiele jest rozwiązań, które uważam za słuszne i warte pokazania. Właśnie, klucze płaskie, oczkowe. Rozwojem tej całej sytuacji jest to, co dzisiaj Wam pokazuję, czyli mamy różne rodzaje kluczy. Zacznijmy może w tym przypadku od tego, co mam na stole, czyli Neo. I teraz, jeżeli już mamy inwestować w klucze tego typu, tylko zauważcie, że tutaj mamy sześciokątne, nie dwunastokątne rozwiązanie, o czym zaraz też powiem. Warto byłoby się zastanowić, czy na swojej ścianie nie dorzucić mechanizmu z grzechotką. I teraz mamy różne rozwiązania, jeżeli chodzi o tą grzechotkę. Fajne jest to, dlatego że zastępuje nam to przede wszystkim tą manualną grzechotkę i dojdziemy wszędzie. I teraz producenci ścigają się w rozwiązaniach. I tu mamy tak. Chcemy zmienić stronę, to obracamy klucz. To jest jedno z rozwiązań. Drugie z rozwiązań, jeżeli mamy problem z dojściem gdzieś, na przykład załóżmy, że wsadzamy tak klucz i zaginamy. I co nam się robi? Właśnie. Bardzo przydatna rzecz, prawda? Ale to nie koniec bajerów. Warto się zastanowić przy takiej inwestycji, czy kupić sobie klucze z grzechotką oczkowe, płaskie, lub wersja następna tutaj w przypadku King Tony'ego. Jeżeli źle założycie, nie musicie się tutaj z niczym. Widzicie? To już jest zrobione na zasadzie a, tutaj zmiany kierunkowości poprzez przycisk. Teraz pytanie o trwałość rozwiązania. Myślę, że i te, i te klucze nie są do tego, żeby na siłę szarpać się ze śrubą, czy na maksymalnie ją dokręcać, więc trwałość tych rozwiązań jest uwarunkowana tym, z jakich materiałów jest to zrobione. Natomiast te i tamte klucze na warsztacie latają same ze sobą bardzo długo. I teraz przy zakupach, jeżeli chcecie kupić klucze płaskie, oczkowe, warto się zastanowić, czy z grzechotką, a jeżeli z grzechotką, to czy z zapadką, która zmienia kierunkowość, czy tak jak wcześniej pokazałem, ze zwykłą, nie? Czy pójść ewolucyjnie dalej I skombinować coś takiego. Powiem tak, w pracy, którą będziecie wykonywać w warsztacie, w tych wszystkich położeniach, jest to ważne. A teraz przejdźmy do czegoś, co nie każdy zna i chodźcie tutaj do stołu. Tu macie praktykę. Muszę dociągnąć. O. Zobaczcie, już dociągamy. Spoko, nie? Teraz wersja łamana to jest jedno. A to, co Wam pokazałem przed chwilą. Czym ten klucz tak naprawdę różni się? Każdy widzi wyżłobieniem, a przede wszystkim najważniejszą rzeczą tutaj, o, nie wiem jak to widać, zaraz spróbujemy zrobić zdjęcie tego. Tu jest zapadka, która nam się przesuwa. Co nam to daje fizycznie, kiedy pracujemy? Zobaczcie. Chcę odkręcić, odkręcam, przesuwam swobodnie klucz, bo zapadka się zapada. O. Widzicie? Teraz chcę dokręcić. Przesuwa mi się. O. Ciach. I dociągam. Do odkręcania. Zobaczcie w ogóle ten ruch. Postaram się ująć. Zapadka zostaje, klucz się przekręca, wskakuje i lecimy. Znowu się przekręca i lecimy. Jest to pewnego rodzaju udogodnienie w bardzo niewygodnych sytuacjach, kiedy nie, nie chcemy co chwila wyjmować klucza, tak? Po prostu go trzymamy i obracamy nim jak czymś takim. Ważne są to średnice. I o tym powiedzmy przy stole. No dobra, są jeszcze minusy, o których warto powiedzieć, bo o ile mamy zestawy na przykład kluczy oczkowych tylko, znajdźcie dwie różnice. Tu wziąłem siedemnastkę i tu wziąłem siedemnastkę. No, gdzieś mechanizm obrotowy trzeba było upchnąć. Co za tym idzie? Doświadczeni będą wiedzieli, że różnica jest dość spora. Nie zawsze wepchniecie taki klucz w miejsca niedostępne, ale na pewno jest to ułatwienie, dlatego że wyobraźcie sobie, że wkładacie go i nie musicie go co chwila ściągać i przekręcać, więc na pewno klasycznie warto mieć coś takiego w garażu i to jest absolutna podstawa. Warto jest mieć zwykłe klucze płaskie.
Różnych rozmiarów, tak? Z drugiej macie oczkowe. Warto, i dobrze mi o tym niektórzy wiedzą, mieć też sześciokątne, nie tylko dwunastokątne. I warto mieć takie ustrojstwa, zobaczcie. Tutaj mamy wersję od Neo. I teraz kto mi w komentarzach szybciutko wyjaśni, dlaczego jest takie zastosowanie, jeżeli chodzi o techniczną stronę producenta, to otrzyma mały taki zestaw kluczy ode mnie gratis. Więc trzy, dwa, jeden, start. Oczywiście producenci wszelkiego rodzaju narzędzi, każda firma prześciga się w rozwiązaniach, które są dogodne, ale pod konkretną profesję. I tutaj mówię o mechanikach silnikowych, zawieszeniowych, hamulcowych. Wy, jako ludzie, którzy zaczynają przygodę z mechaniką pojazdową, muszą wiedzieć, że niekoniecznie potrzeba Wam takie krótkie pipki jak tutaj. Wam się to może nie przydać. Podstawa, klucze płaskie, oczkowe. Tak, z jednej strony, z drugiej strony. W rozmiarach od sześć do trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, bo i takie śruby nam się zdarzają. I ktoś powie, że na trzydzieści dwa powinniśmy skończyć te rozmiary, bo to jest taka uniwersalna rzecz sprzedawana przez producentów, aż do momentu, kiedy nie przyjdzie mu się spotkać z wiskozą, na przykład w B M W i ciut większy będzie rozmiar klucza, więc to jest dość istotne. Dla mnie i dla Was będzie istotne to, że obiecuję w kwietniu czy w maju? W maju. Za miesiąc, dwa wezmę klucze znanych producentów, takich jak Yato, Kingtony, Neotools, Topex, SATA i wszystkie inne firmy, które przyjdą mi do głowy, jakie też macie w propozycjach. I zrobimy to w każdym rozmiarze. Powiedzmy, ze wszystkich producentów wezmę klucze płaskie, takie same, powiedzmy w rozmiarze trzydzieści. Tą stroną, czyli tam, gdzie największa siła działa przy odkręcaniu, będziemy je w którymś miejscu łamać na prasie i zobaczymy, jaki tonaż wytrzymają, bo bardzo często próbujemy coś odkręcić, coś nierealnego aż do odkręcenia, robimy przedłużki, przedłużki i w tym momencie bardzo duża siła działa na klucz. I zobaczymy, ile ton wytrzyma dana firma i to taki me and myself test. Warto powiedzieć o rozwiązaniach, które też warto mieć. Zobaczcie dalej. Bardzo często ludzie marzą, żeby mieć w garażu już tak zbudowaną meblościankę wszędzie, żeby klucze wisiały. Rzeczywistość często sprowadza się do tego, że mamy piwnicę, skrzynkę na narzędzia i to wszystko. Zatem czy warto robić sobie kompleksowe rozwiązania? To a jest zestaw grafita do mnie na działkę, który sobie teraz sprawiłem. I powiem Wam, O ile zaraz będzie dyskusja na temat firm, to elektronarzędzia zawsze warto mieć, wszystkie wkrętarki, wiertarki i tak dalej. Jedno, co trzeba powiedzieć Grafitowi, szacunek za to, że znormalizowali baterie do wszystkich urządzeń swoich, więc macie jedną, która pasuje do wszystkiego i wbrew pozorom, jeżeli rozbieramy motor, składamy motor, mamy dużo śrub, takie rozwiązanie, jeżeli jest chociażby kilkugodzinne działa, jest bezcenne. I dlaczego warto kompleksowo? Bo owszem, jakiejkolwiek firmy byśmy nie chcieli, czy to będzie Bosch, czy to będzie cokolwiek innego, kupić sobie wkrętarkę, warto byłoby, zobaczcie. I co? No właśnie o tym mówię, że tak naprawdę mamy wszystko. Owszem, jakość jakością, każda firma inaczej produkuje wiertła, inna jest trwałość bitów, inna trwałość wszystkiego, ale jeżeli zaczynamy przygodę z mechaniką pojazdową, powiem Wam taki zestaw w połączeniu z dwoma akumulatorami i walizką, to ja mogę jechać do Luśka na złom i rozkręcać wszystkie Passaty, jakie tam tylko są. W każdym też przydomowym warsztacie, i to się zgodzicie chyba ze mną, że po słowach, które powtarzam we vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową, czyli śrubki odkładamy w jedno miejsce, przydałoby nam się za kilkanaście złotych takie rozwiązanie. Jak jest za dużo śrubek, to sobie robimy japę i nam nigdzie nie wypadną. E, I to jest fajne. To jest to, co mi się podoba i to naprawdę nie kosztuje wiele, to można w Chińczyku kupić najtańsze, jak się da. Kolejna rzecz, oświetlenie. Właśnie. Inwestycja w oświetlenie, rzecz bezcenna. I teraz to też nie jest drogie. Ważne, żeby miało ładowarkę i ważne, żeby parę godzin nam poświeciło. I to, czy będzie to oświetlenie przypinane na głowę, jeżeli macie ciężkie warunki, czy będzie oświetlenie z możliwością doczepienia sobie magnetycznie gdziekolwiek indziej, to już jest wasz wybór i wasze pieniądze. Na pewno podstawą, tak jak powiedziałem, i bez tego się nigdzie nie ruszymy, są klucze. A to, czy będzie to ewolucja kluczy e, płaskich, oczkowych z grzechotką, czy z przodem, z zapadką, to już tak naprawdę zależy od was i troll na operatorze. I chcę takie krótkie odcinki, szybkie robić, żeby pokazywać Wam to, czego może nie znacie z rozwiązań, czy może znacie. Chcę też pokazywać, tak jak pokazywałem, kamery inspekcyjne, które nie są tanimi rzeczami, ale może warto czasem zainwestować, ktoś gdzieś idzie dalej. W następnych odcinkach chciałbym pokazać sprzęt ciężkiego kalibru do odkręcania śrub wszelkiego rodzaju, nabijaki, rozwiertaki, rozkrętaki i indukcję do grzania, bo to jest bardzo istotne. I tyle. Było o podnośnikach, było o różnych rzeczach, było o kluczach dynamometrycznych, takich, siakich i owakich.
Eee, właśnie, mam nadzieję, że taki laiczny odcinek pomógł Wam. Idę kręcić teraz odcinek z wymiany wahacza w Peugeotie, bo teraz, żeby nie było, że te wagi była Alfa, będzie Peugeot, zrobimy coś prostego, taką prostą mechanikę pojazdową. I co? Pomogłem, kciuk w górę. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli porównać, o czym byście chcieli rozmawiać, bo mimo stu pięćdziesięciu tysięcy komentarzy miesięcznie, jakie wszędzie spływają, staram się przelatywać i czytać. Tak więc trzymajcie się. E, wszystkie potrzebne linki na wszelkiego rodzaju zakupy macie w opisie. Staram się, piszę to, więc jak ktoś chce nabyć sobie jakieś zestawy narzędzi, to niech sobie wbija w opis. Facebooki, fanpage, czy nawet, e, tutaj inne profile też znajdziecie, więc trzymajcie się. Cześć. Raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 raz. Jestem, słyszę, widzę. O, e, o, e, o, e, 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 o, o, bułkę przez bibułkę, łopatkę w panewkę wsadzę, wydłubię, będę, wytnę, to się, się wytnę. Pokrótce, jest to seria raczej nie targetowana w mechaników, dlatego że mechanicy doskonale sobie zdają sprawę. Aha, <laughs> cześć. <laughs> Dobra. Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku, chyba już trzecim, z... trzecim, <laughs> chyba trzecim, trzecim, <laughs> trzecim.